Niemiecka prasa kilka dni temu, dokładnie Tak Zeitung, napisał, że pan jest kandydatem liberalno-konserwatywnym. Chciałem zapytać, co pan ostatnio konserwatywnego zrobił?
Panie redaktorze, w przeciwieństwie do pana kompletnie mnie nie interesuje, co niemiecka prasa pisze na mój temat. Natomiast my w Warszawie realizujemy program Warszawa dla Wszystkich, który był moim hasłem wyborczym i dlatego wspieramy wszystkich, którzy takiego wsparcia potrzebują. Czy są to organizacje o profilu lewicowym, czy centrowym, czy bardziej konserwatywnym. My na to nie zwracamy uwagi, dlatego że po prostu wspieramy wszystkich. Wspieramy Misję Kamiliańską, wspieramy Caritas. I mógłbym panu wymieniać mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tego typu organizacji, które można powiedzieć mają taki rys, no nazwijmy to konserwatywny. Również przypominam panu o naszym Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, gdzie prowadzimy dialog ze wszystkimi religiami, które są obecne w Warszawie i razem z nimi współpracujemy. Więc to są tego typu przykłady, ale tak jak panu powiedziałem, co piszą Niemcy, czy w ogóle inne gazety poza Polską, mało mnie interesuje.